Lata trzydzieste dwudziestego wieku. Nazistowskie Niemcy. W ciągu pierwszych sześciu lat rządów Hitlera nazistowska propaganda zaciekle atakuje Związek Radziecki, a prywatnie Hitler wielokrotnie mówi o przyszłym konflikcie. Niemniej jednak dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nazistowskie Niemcy i Związek Radziecki podpisują pakt o nieagresji, który składa się z dwóch części, jawnej i tajnej. W części jawnej oba kraje obiecują nie atakować się nawzajem przez dziesięć lat. Kiedy pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczyna się druga wojna światowa, wchodzi w życie część tajna, zgodnie z którą Niemcy i Związek Radziecki dokonują podziału Polski. Przed lipcem tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy okupują Danię, Norwegię, Belgię, Holandię i Francję. Mimo że Wielka Brytania nadal walczy, Adolf Hitler decyduje, że nadszedł czas, aby pokonać Związek Radziecki. Hitler i jego przywódcy wojskowi wierzą, że Niemcy pokonają Związek Radziecki w ciągu kilku tygodni, a następnie zdobędą niepodważalną pozycję na kontynencie europejskim. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pod kryptonimem Operacja Barbarossa siły niemieckie dokonują inwazji na terytoria zajmowane przez Związek Radziecki. Kampania przeciwko Związkowi Radzieckiemu jest wojną na wyniszczenie, zarówno przeciwko komunistycznemu rządowi, jak i obywatelom radzieckim, zwłaszcza Żydom. W odwecie za akty oporu Wehrmacht, niemieckie siły zbrojne, wprowadzają zbiorowe kary dla ludności cywilnej, które często obejmują niszczenie miast, palenie całych wiosek i mordowanie ich mieszkańców. Jednym z takich miast stał się ukraiński Charków. W dniu pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Charków liczył dziewięćset jeden tysięcy mieszkańców i miał ogromne znaczenie strategiczne dla Sowietów ze względu na ważne połączenia kolejowe i lotnicze. Miasto było również jednym z największych ośrodków przemysłowych w Związku Radzieckim, odgrywając znaczącą rolę w budowaniu potencjału militarnego kraju. W szczególności charkowska fabryka traktorów odegrała kluczową rolę w projektowaniu i rozwoju radzieckiego czołgu T trzydzieści cztery, który był podstawą sił pancernych Armii Czerwonej przez całą wojnę. Oprócz fabryki ciągników w Charkowie znajdowały się inne ważne zakłady przemysłowe, produkujące kilka kluczowych zasobów wojskowych, w tym samoloty Su dwa, ciągniki artyleryjskie, moździerze osiemdziesiąt dwa milimetry, pistolety maszynowe, amunicję i inny sprzęt.
Biorąc pod uwagę strategiczne znaczenie produkcji przemysłowej Charkowa, siły niemieckie postawiły sobie za cel przejęcie kontroli nad liniami kolejowymi i fabrykami wojskowymi w mieście. Sam Adolf Hitler podkreślał znaczenie przejęcia tych instalacji wojskowych, uznając, że region, a zwłaszcza Zagłębie Donieckie, rozciągające się od Charkowa, był podstawą radzieckiej gospodarki. Niemcy wierzyli, że kontrola nad tym ważnym ośrodkiem gospodarczym nieuchronnie doprowadzi do upadku całej gospodarki Związku Radzieckiego. Do września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku populacja Charkowa wzrosła do półtora miliona z powodu napływu ewakuowanych z innych miast szukających schronienia przed trwającą wojną. Bitwa o Charków rozpoczęła się dwudziestego października tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy to Niemcy dotarli do zachodnich obrzeży miasta, a cztery dni później byli w stanie przejąć nad nim kontrolę. Do tego czasu jednak większość obiektów przemysłowych Charkowa została ewakuowana lub uczyniona bezużyteczną przez władze radzieckie. Łącznie trzysta dwadzieścia pociągów zostało wykorzystanych do transportu sprzętu z siedemdziesięciu dużych fabryk. Po zakończeniu bitwy Charków doświadczył pierwszej okupacji podczas wojny, która trwała do szesnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Niemieckie oddziały w mieście działały na mocy rozkazu Reichenaua, który wspierał nazistowską politykę ludobójstwa i opowiadał się za karaniem tak zwanego podludzkiego gatunku, Żydów, oraz eksterminacją żydowskiego bolszewizmu w Europie. Rozkaz ten utorował drogę do masowego mordowania Żydów i zachęcał niemieckich żołnierzy do mordowania żydowskich cywilów na froncie wschodnim. Wszyscy Żydzi mieli być odtąd traktowani jak partyzanci, a dowódcy otrzymali polecenie, by ich rozstrzeliwać lub przekazywać oddziałom egzekucyjnym Einsatzgruppen. Kobiety i dzieci również miały być rozstrzeliwane, aby nie pozostali żadni mściciele. Niemiecki terror w Charkowie rozpoczął się wkrótce po bitwie, kiedy kilka ciał radzieckich dowódców zostało wystawionych na balkonach, aby wzbudzić strach w tych, którzy pozostali. Wczesnym rankiem czternastego listopada kilka budynków w centrum miasta zostało zdetonowanych przez zapalniki czasowe, pozostawione przez wycofującą się Armię Czerwoną. Wśród ofiar znalazł się dowódca Georg Braun i sztab sześćdziesiątej ósmej Dywizji Piechoty. W odwecie Niemcy aresztowali około dwustu cywilów, głównie Żydów, i powiesili ich na balkonach dużych budynków. Kolejne tysiąc osób wzięto jako zakładników i internowano w hotelu International na placu Dzierżyńskiego. Te zbrodnie wojenne zostały popełnione przez dowódców niemieckiej armii frontowej, a nie oddziały S S.
W ciągu następnych miesięcy członkowie Sonderkommando cztery A, dowodzonego przez S S Standartenführera Paula Blobela z Einsatzgruppe C, zamordowali około od szesnastu do trzydziestu tysięcy lokalnych mieszkańców, głównie Żydów. W szczególności piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy temperatura wynosiła minus piętnaście stopni Celsjusza, około piętnastu tysięcy Żydów zostało rozstrzelanych w wąwozie Drobyćkyj Jar. Aby oszczędzić kule, dzieci wrzucano żywcem do dołów, licząc na to, że szybko zamarzną na śmierć. Zabójstwa były kontynuowane przez cały styczeń przy użyciu furgonetki gazowej, która została zmodyfikowana, aby pomieścić pięćdziesiąt osób. Pojazd jeździł po mieście, powoli zabijając uwięzionych w środku tlenkiem węgla, emitowanym z samego pojazdu i kierowanym do hermetycznego przedziału. Ofiary zmarły w wyniku zatrucia tlenkiem węgla i uduszenia. Armia niemiecka skonfiskowała również duże ilości żywności dla swoich żołnierzy, powodując dotkliwe niedobory w Ukrainie. Do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku około jedna trzecia z pozostałych trzystu tysięcy mieszkańców miasta głodowała, a wielu z nich zmarło podczas surowych zimowych miesięcy. Nie był to jednak koniec terroru. Gestapo rozstrzelało również czterystu trzydziestu pięciu pacjentów leczonych w miejscowym szpitalu. Wielu z nich było nie tylko żołnierzami, ale także osobami starszymi i dziećmi. Niemcy zabili drzwi gwoździami i wrzucili bomby zapalające do budynku, który zaczął płonąć. Ranni rosyjscy żołnierze wlekli się do okien z płonącymi bandażami. Gdy próbowali się wyczołgać, zostali zastrzeleni przez niemieckie oddziały na zewnątrz. Ci, którzy nie próbowali uciekać, spłonęli żywcem w swoich łóżkach. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku kolejnych ośmiuset rannych żołnierzy Armii Czerwonej zostało zastrzelonych i spalonych żywcem. Łącznie w regionie Charkowa Niemcy rozstrzelali, powiesili, spalili żywcem i zatruli tlenkiem węgla ponad trzydzieści tysięcy spokojnych, całkowicie niewinnych obywateli, w tym kobiety, starców i dzieci. Walki w Charkowie pozostawiły miasto w ruinie, z wieloma zniszczonymi zabytkami architektury i zrabowanymi dziełami sztuki. Miasto zostało na krótko odbite przez Armię Czerwoną w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, by ponownie wpaść w ręce Wehrmachtu w kwietniu tego samego roku. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku władze radzieckie odkryły już masowe groby ofiar, głównie Żydów. Do czasu wyzwolenia Charkowa na dobre, w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w mieście nie przeżył praktycznie żaden Żyd.
Było jednak trzech Niemców i jeden sowiecki kolaborant, którzy stanęli przed sądem za zbrodnie popełnione w Charkowie. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku rozpoczął się proces w Charkowie, podczas którego czterech mężczyzn – Wilhelm Langheld, Hans Ritz, Reinhard Retzlaff i Michaił Pietrowicz Bułanow – zostało oskarżonych o udział w mordowaniu obywateli radzieckich. Bułanow został również oskarżony o zdradę stanu za kolaborację z Niemcami. Widzami na sali sądowej były osoby, których rodziny zostały zamordowane. Powołano też wielu świadków. Każde oświadczenie w procesie było tłumaczone na język niemiecki, a każdy oskarżony był reprezentowany przez adwokata. Jeden ze świadków, pani Kozlowa, zeznała, że kiedy pobiegła do spalonych ruin charkowskiego szpitala, szukała wśród oszpeconych, zwęglonych ciał swojego męża. Kiedy znalazła ciało w łóżku pokrytym krwią, oczy martwego żołnierza były wydłubane. Ustalenia sądu były następujące. Wilhelm Langheld, wówczas pięćdziesięciodwuletni, osobiście sfabrykował szereg przypadków, w których rozstrzelano około stu niewinnych radzieckich jeńców wojennych i cywilów. Podczas procesu Langheld stwierdził, że osobiście bił kobiety na śmierć, ale zaznaczył, że nie był jedyny. Cała niemiecka armia jest taka, powiedział, dodając, że uważa, że ze względu na swój zaawansowany wiek powinien zostać potraktowany z przymrużeniem oka. Opisując dziecko zabitej kobiety, Langheld powiedział: Dziecko przylgnęło do swojej martwej matki, płacząc głośno. Kapral, który przyszedł zabrać ciało kobiety, zmęczył się tym, więc zastrzelił dziecko. Takie rzeczy działy się wszędzie. To był system. Hans Ritz, wówczas dwudziestoczteroletni, przewodniczył hurtowemu rozstrzeliwaniu mężczyzn i kobiet przez oddziały S S z pistoletami maszynowymi. Ponadto podczas przesłuchań więźniów Ritz bił ich taranami i gumowymi pałkami, próbując w ten sposób wymusić od nich fałszywe zeznania. Reinhard Retzlaff, wówczas trzydziestosześcioletni, próbował wymusić od radzieckich cywilów fałszywe zeznania za pomocą tortur, wyrywania im włosów i torturowania igłami. Sporządził fikcyjne raporty w sprawie dwudziestu ośmiu aresztowanych obywateli radzieckich. Przy pomocy pałek i kolb karabinów Retzlaff osobiście wpędzał do furgonetki śmierci skazanych na śmierć obywateli radzieckich, towarzyszył furgonetce do miejsca rozładunku i brał udział w paleniu ciał uduszonych ludzi.
Michaił Pietrowicz Bułanow, wówczas dwudziestosześcioletni, zdradziwszy socjalistyczną ojczyznę, dobrowolnie opowiedział się po stronie wroga. Wstąpił do służby niemieckiej jako szofer charkowskiego oddziału Gestapo. Osobiście brał udział w eksterminacji obywateli radzieckich za pomocą furgonetki mordu i podwoził spokojnych obywateli radzieckich na miejsce rozstrzelania. Towarzyszył także mężczyznom, którzy wyciągali głodujące i chore dzieci ze szpitala dziecięcego w Niżnej Hirskiej, ładując je do ciężarówek i wioząc do miejsca, gdzie wykopano groby, mówiąc im, że są zabierane do ciotek i wujków w Stalingradzie, a następnie strzelając każdemu dziecku w głowę i wrzucając ciała do dołów. Wszyscy czterej mężczyźni przyznali się do winy, przyznając się do zbrodni i opisując je szczegółowo, w tym użycie furgonetek gazowych, masowe rozstrzeliwania oraz morderstwa kobiet i dzieci, zachęcane i nagradzane przez ich przełożonych. Wilhelm Langheld przyznał się nawet do osobistego zabicia około stu obywateli radzieckich. Strategia obrońcy sprowadzała się do twierdzenia, że oskarżeni wykonywali rozkazy. Prokuratura przyznała, że mężczyźni rzeczywiście wykonywali rozkazy przełożonych, ale odrzuciła to jako wystarczającą obronę. Proces zakończył się osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a czterech mężczyzn zostało skazanych na karę śmierci. Ich egzekucja, która odbyła się na placu miejskim w Charkowie następnego dnia o jedenastej rano, miała charakter publiczny i stała się teatrem grozy. Niektórzy zagraniczni korespondenci twierdzili, że pięćdziesiąt tysięcy osób było świadkami egzekucji na pokrytym śniegiem placu publicznym. Amerykański dziennikarz Edmund Stevens opisał egzekucję mówiąc: wszystko skończyło się w kilka chwil. Oskarżeni zostali wciągnięci na tył czterech otwartych ciężarówek i stanęli na stołkach. Następnie na ich szyjach zawiązano pętle. Nie zawiązano im oczu. Podczas wstępnych czynności trzech z czterech więźniów musiało być podtrzymywanych. Bułanow zemdlał. Ritz i Retzlaff zrobili się biali, ślinili się i ugięły im się kolana. Tylko Langheld, stary żołnierz, pozostał sztywny jak taran, ani razu się nie wzdrygając. Gdy stryczki zostały już wyregulowane, na sygnał ciężarówki odjechały, a czterej mężczyźni dyndali i kopali w powietrzu. Po powieszeniu tłum zaczął głośno wiwatować. Egzekucja czterech mężczyzn została wykonana metodą krótkiego zrzutu, w której ciało nie spada ze zbyt dużej wysokości. W rezultacie skazańcy umierali przez uduszenie w męczarniach przez dziesięć do dwudziestu minut.
Proces w Charkowie, w którym skazano czterech mężczyzn na śmierć przez powieszenie, był pierwszym przypadkiem osądzenia niemieckiego personelu za zbrodnie wojenne przez aliantów podczas drugiej wojny światowej i po jej zakończeniu. Po nazistowskich mordercach nie było wylanych żadnych łez. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.